13,50, trzecie miejsce U23 Nairobi 2021. Jest piękny medal. Damian Czykier, czwarty w Mistrzostwach Świata. 13, wiesz co, naliczyłem ci 13 medali Mistrzostw Polski na otwartym stadionie i 5 złotych na hali, także no to jest w sumie 18 medali Mistrzostw Polski złotych. Chyba jesteś jedynym z takim dorobkiem. Jeżeli dobrze pamiętam, Krzysztof Kiljan 13,55, Uniwersjada Chengdu 2023, no raptem, można powiedzieć chwilę temu. <laughs> Drugie miejsce, więc gratulujemy. I przechodzimy od razu do tego, co nam zerwało praktycznie w rozmowie. Powiedz, Damian, czym się różnią te mistrzostwa? Mówiłeś, że tu jest świetna organizacja. Czym one się różnią od tych wyjątkowo zapamiętanych przez ciebie Mistrzostw Świata 2021 w Eugene?
Tak.
2022, wróć.
No, tak, 2022, aczkolwiek no, po części masz rację, miało się w 2021 roku odbyć, ale przez pandemię wszystko było przełożone jeszcze o rok, więc 2022 było Eugene. Organizacyjnie na bardzo podobnym poziomie są te dwie imprezy. Tutaj w Budapeszcie bardzo mi się podoba, że jeszcze więcej poszło jakby w taką prezentację multimedialną. Nagrywaliśmy różne filmiki właśnie, które potem były puszczane na prezentacjach finałowych. To mi się bardzo podobało. Niestety mój taniec z Fortnite'a nie został pokazany, bo do finału się nie dostałem. A szkoda, bo był bardzo dobrze siadł.
Ale nie ma jakiejś kopii, którą możemy znaleźć gdzieś?
A pokażesz? Kopia jest na telefonie u Krzysztofa.
Tak. Także pisać priv to wyślę, no.
<laughs> Dobra, pokażemy wam to.
Tak, dokładnie.
Ale to nie są tanie rzeczy, no.
To nie są tanie rzeczy. Tak. No i na pewno Budapeszt jest też ogromny stadion, tak, bo Eugene było przy takim kameralnych warunkach, a tu w Budapeszcie, jak wychodziłem na półfinał, to czułem ryk tych kibiców, naprawdę dawało mi dużo energii i oddałem bardzo dobry bieg, ale do siódmego płotka.
A to jest chyba 37, no widziałem to potknięcie, też zawadzony płotek i tam, no niestety, no, to jest moment, kiedy ja zaciskam zęby i wiesz, już mi się pięści zaciskają, nie do bicia, ale wiesz, ja już się napinam razem z tobą, mówię, kurde, Damian!
No, tak to jest. Myślę, że wielu tak jak ty jeszcze robi fanów na świecie, a w szczególności wiadomo w Polsce. No są te sprinty emocjonujące. Jest to wszystko się dzieje w ułamku sekundy. Mamy tylko jedną szansę. Jak dobiegamy do mety właśnie z tym super wynikiem, to jest naprawdę taki wtedy wyższa tej adrenaliny, eksplozja tej radości. Dlatego no, sprint jakby się tam cechuje właśnie taką nietuzinkowością. No.
Chłopaki, jesteście nieco młodsi, jak pachnie tartan na Mistrzostwach Świata?
No pachnie się bardzo dobrze, jest przede wszystkim bardzo szybki. Dla mnie niestety okazał się za szybki. <laughs> Ale
A co to znaczy, kiedy jest za szybki?
ja się śmieję, że po prostu tutaj ja powpadałem w płotki jakby, tak? I tak jak Damian wpadł w siódmy płotek, to ja wpadłem w trzeci i u mnie bieg się skończył na trzecim płotku. Także no, to jest szkoda, ale no naprawdę tartan jest rewelacyjny i po wynikach I dzisiejszych, i wczorajszych widać, że no myślę wspomaga troszkę bieganie.
A wytłumacz nam, z czego to może wynikać, że wpadacie w ten płotek? Bo 110 metrów jest jednak dystansem bardzo technicznym i tutaj wy macie naprawdę bardzo dobrze to wymierzone.
Dokładnie, no przede wszystkim tutaj jest kwestia jakby biegania jak najbardziej rytmowego, żeby te kroki jakby skracać między płotkami. Czasami jak jesteśmy zbyt jakby może pobudzeni, albo gdzieś tam za bardzo właśnie głowa chce, no to niestety te kroki wydłużymy i zabraknie nam jakby prostym językiem mówiąc, zabraknie nam miejsca między tymi płotkami, czyli odbijemy się jakby za blisko płotka i wtedy, żeby uratować się przed uderzeniem, trzeba jakby bardzo się wybić do góry, ale to już jest duża strata.
A to już jest nurkowanie za płotkiem.
No niestety, dokładnie.
Tak.
Jak tam, Jakubie?
Kuba, przekazuję głos.
Dobrze, trochę merytoryki od Krzysztofa. No ja... A jakie było pytanie? <laughs>
Jak pachnie tartan?
Jak pachnie tartan?
Tartan dla mnie, nie mogę dać jakby mojej pełnej opinii, ponieważ no, nie pokazałem za bardzo takich rzeczy, które chciałbym pokazać na tym tartanie. Na pewno, gdy człowiek się tutaj raz znajdzie, chce ponownie wrócić i to jest ta największa motywacja, by pokazać tak naprawdę swoje predyspozycje do szybkiego biegania. No ja mam takie plany już zacząć od przyszłego roku właśnie. Troszkę zmienić coś w treningu, może trochę otoczenie i jakoś pójdzie.
<laughs> A ja jeszcze mam twardą statystykę. 14,01 na 99 płotki? 13,50?
13:43.
13,43. No i właśnie, to jest ta zmiana pokoleniowa. A to już w nowych butach?
Wtedy było w starych.
A właśnie, no i kurczę, Damian. No, najświeżsi wiekiem nie jesteśmy obaj.
Ale 9,9.
<laughs> Ale ja mam nadzieję, że właśnie tutaj młodzież przez za parę lat będzie nieźle łomotać po płotach.
Damian, a ja mam takie pytanie, które też Nie.
Będzie riposta.
Ode mnie?
<laughs> Tak, było, ale dobra.
Nie, nie, nie. Broń Boże.
Dawaj, ja jeszcze nie na okazję będzie ripostę.
Posłuchaj, bo jest takie pytanie, które nurtuje również naszych widzów. Czy można przebiec pod płotkiem?
Mhm.
Nie jedni próbowali.
Co to za pytanie? Nie, nie próbowali, tak.
Nie jedni próbowali.
Ale naprawdę nie próbowałeś? Nie kusiło cię?
Nawet przedwczoraj był taki jeden, co prawie próbował, ale mu nie wyszło, obok mnie biegł na torze w eliminacjach. <laughs> A ja nie próbowałem, wiesz, jakoś tak uważam, że bardziej efektywnie jest jednak nad płotkiem. <laughs>
<laughs> Ale regulamin zabrania czy nie?
W zabraniach. I tu jest sedno tej sprawy, tak.
No właśnie. I tu jest ten problem, ten cwancyk.
To teraz odwołajmy się do tej historii z wczoraj, 400 metrów przez płotki, gdzie Kasper Warholm miał protest przez to, że jego stopa przeszła obok płotka. Co o tym sądzicie? Czy to jest słuszne, że jednak biega w tym finale, czy jednak nie?
Ja niestety tego biegu nie widziałem, więc nie powiem, czy został tam popełniony błąd, czy nie.
Aczkolwiek wiem na swojej przygodzie 400 płotki, że jest tam właśnie możliwość do oszukiwania. Ja sam atakowałem lewą nogą obok płotka, ale robiłem to na podwórkowych zawodach, więc <laughs> nikt nie widział i nie zostałem bez to ukarany. Ale jak najbardziej jest to niedozwolone. Chyba że nie wiem.
Czyli patent przetestowany.
Nie no tak, tutaj jakby zasady są jasne, jakby musimy i nogą atakującą i zakroczną jakby zmieścić się nad płotkiem, no nie możemy zaatakować obok płotka, czy kolanem, czy stopą, no. Ale też myślę, że no trzeba tutaj wziąć na poprawkę, no, że tutaj Warholm jest no na pewno z taką przewagą to robił, że on raczej na tym nic nie zyskał, no także to na pewno trzeba.
Jak tam atmosfera, Kuba, w całym zespole? No bo jesteście na miejscu w hotelu, widzicie zawodników, macie tutaj takie no, insiderskie spojrzenie na to, co tam się dzieje.
Na pewno, no w naszym hotelu dużo płotkarzy nie widziałem, ale bo pytasz o naszą grupę a ogólnie Polaków.
O naszą grupę, o naszych Polaków.
Polska!
<laughs>
O!
Polska górą!
Team Poland, of course.
<laughs>
Ekipa wpada do hotelu.
Już wiem, kto tu jest kapitanem.
Moi?
Nie. Miałem na myśli Damiana, ale chciałem, żebyś dokończył.
Dobra, to dokończając. No dla mnie atmosfera jest bardzo przyjemna, czuć ducha walki. W Polsce jednakże, gdyby reprezentacja była od początku do końca razem, no byłoby to lepiej, ale wiadomo, są różne przyczyny, dlaczego tak nie ma. Ale generalnie ja jako młody zawodnik, patrząc na tych starych lisów, dosłownie i w przenośni, nie tylko na Piotrka, no to na pewno mogę się dużo uczyć i jakby spoglądać na ich zachowania podczas takiej imprezy i marzyć o tym, żebym ja był kiedyś nimi.
No ja Jakuba pamiętam ze zgrupowania halowego, to strasznie spokojny chłopak, tak jak widać. To po prostu jest ultra spokojny chłopak.
No tak.
A jednak sprinter.
Przez grzeczność nie zaprzeczę.
<laughs> A co powiecie o najlepszych sprinterach na świecie ogólnie? Bo ja widzę, że naprawdę ten top of the top często jest ultra, no Sha'Carri Richardson tylko tutaj odbiega nam, ale są ultra spokojni, nawet po prostu tak na posiłkach, oni w ruchach są mega oszczędni.
Kuba, uważasz coś?
O, kurczę, zbieg okoliczności ja mam tak samo. Na posiłku wolno jem, wszystko robię wolno, na bieżni ciutkę szybciej. Nie wiem, myślę o tym, że w sumie zbierają może taką energię, manę, żeby wystrzelić. To wie.
A za to taką naszą petardą jest Damian. No, Damian tutaj jest, kurczę, dobrym wodzirejem.
Ma to depnięcie, no nie?
<laughs>
Ma to depnięcie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tak, ja jestem pomiędzy coś. Jestem coś pomiędzy, bo jednak lubię tą energię gdzieś trochę wyzwolić. Ale też właśnie jak jest ten start, to jednak ładowanie na pierwszym miejscu, prawda? I koncentracja.
Panowie, zadaliśmy pytanie w socialach do was.
Czekamy.
Czy nasi oglądający Są czegoś ciekawi i dostaliśmy naprawdę bardzo ciekawe. Wczoraj delikatnie uszczknęliśmy tematu regeneracji, więc zapytamy was, jak to wygląda pomiędzy biegami, bo często półfinał i finał jest tego samego dnia na 110 metrów przez płotki. Co robicie po pierwszym starcie, jeżeli wiecie, że biegniecie później w finale?
Dobra, to który jeszcze raz bierzemy wariant, że między półfinałem a finałem te 2 godziny przerwy, czy chodzi, że dzień później?
Tak, najpierw ten sam dzień, że biegniecie w tym samym dniu, tak.
Ten sam dzień. Ten sam dzień. No to ja na pewno przykładowo mogę powiedzieć, jak pobiegłem bardzo dobrze na eliminację na Copernicus Cup i czułem, że jestem w stanie zrobić sobie rekord Polski, no to od razu po eliminacjach zszedłem, prawda, krótka rozmowa z trenerem i od razu się wyciszyłem, słuchawki na uszy i na materac, prawda, tak gdzieś taka muzyka niepobudzająca, właśnie trochę jeszcze relaksująca i dopiero na ostatnie takie powiedzmy 20 minut przed finałem znowu wszedłem w taki mood fightera.
To od razu zostajemy przy tym pytaniu, ale jeszcze się tylko dopytam, muzyka pobudzająca to jaka? Bo to jest drugie pytanie.
A jaka jest muzyka pobudzająca u mnie? No to ja słucham jakichś takich bardziej na YouTubie składanek.
Ale bardziej disco polo czy techno?
Nie, takich bardziej muzyka popularna, tam to bym powiedział. Jakaś taka
Popowa.
Pop.
pop dokładnie.
Popik, dobry popik.
Dobry popik taki z dobrym basem, prawda, żeby to chodziło, no. Że człowiek wychodzi, prawda, na rozgrzewce jak szef, prawda, staje.
Pokaż jeszcze raz. Pokaż, jak wychodzi szef.
Tak.
<laughs>
Dziękuję, kochany. Ja słuchałem ich.
<laughs> Słuchawy, okulary.
Ja pamiętam, jak mieszkaliśmy kiedyś razem w hotelu, a wcześniej miałem taką przyjemność mieszkać z Arturem Nogą, to ja od Artura Nogi zaciągnąłem piosenkę Do góry łeb. No i
Nie znam.
Co to za piosenka do góry łeb?
Nie znamy.
sobota.
Dziadku nie znamy, przepraszam.
Soboty.
Soboty.
To nie mój klimat.
Tak, no i trzeba się
To nie mój klimat.
To już nie to pokolenie, no.
zapoznać w takim razie.
Tak.
O tak, a tego Kuba słucha na rozgrzewce.
Talent muzyczny, brawo.
Tak jest.
Krzysiu, a ty jak się regenerujesz?
Dobrze, to ja może tutaj odniosę się do sezonu halowego, bo wydaje mi się, że to był jedyny jakby przypadek, gdzie miałem półfinał i finał tego samego dnia, ale wtedy półfinał był w sesji porannej, finał był w sesji wieczornej, w zasadzie taki main event na sam koniec. Tutaj Kuba będzie mógł potwierdzić bądź nie, bo byliśmy razem w pokoju, więc ja na pewno lodowaty prysznic zaraz po powrocie. I później właśnie była chwila takiego relaksu po obiedzie, wręcz zrobiliśmy sobie drzemkę. I słuchaliśmy właśnie muzyki takiej bardzo relaksującej, klasycznej, bardziej filmowej, jakiś Hans Zimmer, takie rzeczy.
Proszę.
A później właśnie gdzieś tam wchodziliśmy już w taki mood coraz bardziej energiczny już przed wyjściem i
I na jakiej muzyce zakończyliście? Od Hansa Zimmera po?
no myślę, że już takie było coś mocniejszego, może nawet jakieś <laughs> techno, nie wiem, kurczę, ja niestety mam słabą pamięć, ale na pewno już to była bardziej muzyka rozrywkowa, taka taneczna, tak bardziej. Nie wiem, Kuba może potwierdzić bądź nie, czy tak było, czy nie kłamie.
Ale taka
<laughs>
bardziej to wspomnienie ostatniej soboty.
Nie. <laughs> Nie wiem.
Tak jak zacytuję Damiana, tak żeby to chodziło po prostu, czyli dużo basów.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie.
A, no i elegancko.
Czy musi być takie ty, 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 jęcie.
A potem
Tak.
To można powiedzieć, że po prostu muzyka klubowa, jak w klubie.
Sama sobie wypikałam.
Okej, a ja w ogóle tak zastanawiam się, co wy myślicie o falstartach, bo sporo się w tym obszarze zmieniło. Wcześniej falstarty, <laughs> można było jeden falstart zrobić, była żółta kartka, potem każdy kolejny był karany dyskwalifikacją, wyjściem ze stadionu. Pamiętamy sceny, kiedy zawodnicy kładli się, mówili, że oni nie wychodzą pod żadnym pozorem, a to w ogóle nie. Oni negują rzeczywistość, nie było falstartu.
Oj.
Z punktu widzenia broadcastu, nadawania sygnału to ma sens, bo wtedy można to spakować, nie ma przesunięć czasowych, było po 6, 7, 8 falstartów, tak po prostu bywało kiedyś.
Mhm.
A teraz jednak zawodnicy no tak troszkę bardziej szanują ten. Czy w ogóle one powinny być, nie? Czy ta definicja falstartu, jaki dzisiaj jest, wam odpowiada do realiów?
Mi na przykład odpowiada, ale z niecierpliwością czekam, aż Federacja Światowa w końcu się określi, jaka reakcja startowa jest dozwolona, a nie, że co impreza to inny pomysł i inne spojrzenie na to, inny punkt widzenia. To na pewno przeszkadza zawodnikom, bo jest losowe i wiadomo, że te badania, które były robione tam 40 lat temu na temat właśnie odnośnie reakcji 0-100, no mogły pójść z duchem czasu i na pewno poszły. Ludzie się zmieniają, więc wydaje mi się, że trzeba powtórzyć.
A osiągasz lepszą niż 100 reakcję startową?
Nie, na szczęście nie mam z tym problemu.
Tylko na Mistrzostwach Polski ostatni. <laughs>
<laughs> Życiówka to 0-117.
O, ale to jest mocno.
Ale teraz w życiu.
To jest mocno.
Pokaż ja też. Ja tutaj na pewno się zgadzam z Kubą i wiadomo, że w tym roku gdzieś tam wprowadzili, że chyba od 95 tysięcznych do 100 można gdzieś tam biegać pod protestem, ale dalej uważam, że jesteśmy w stanie się tak jakby wytrenować, żeby koło tych 100 reagować, więc no lepiej było, myślę, żeby po prostu obniżyli to na te 95 czy 90 i tyle.
Pod protestem.
No.
Byłoby bezpiecznie.
Tak jest moje zdanie, aczkolwiek też wtedy niestety będzie ryzyko, że ludzie będą próbowali się jakby wstrzelić, nie? I to może zabić troszeczkę tutaj
Krzychu, jaką wy masz?
Show.
te show, nie? Nie wiem, co Damian uważa.
Nie, i wszystko zostało powiedziane. Myślę, że możemy iść dalej.
A ja tak na szybko pomyślałam, czy wy macie jakieś specjalne ćwiczenia, żeby ćwiczyć reakcję? Bo musicie się jednak wstrzelić w ten sygnał.
Mamy.
Opowiadaj. Czy, chyba że nie chcesz zdradzić.
Tak, tak.
O, Damian tutaj pracuje ze świetnym specjalistą.
Nie, tak. Proste naprawdę. Mamy od takich typu pojedynkę zabaw, że wiadomo, z jakichś różnych pozycji na sygnał, samo ruszenie ręką, samo ruszenie nogą, prawda, nawet nie sam strzał, tylko po prostu jeden ruch wykonać na impuls. Poprzez jakieś właśnie zabawy, typu właśnie już w parach, prawda, z planka, wyścigi do piłki na sygnał, No ja w swojej grupie jestem w tym najgorszy niestety.
<laughs>
<laughs> Więc...
A to zdradź, słuchaj, zdradź proszę sekret, jak miałeś okazję z Igą potrenować swojego czasu?
Nie, jeszcze na trening do Igi nie dotarłem.
Nie?
Jedynie się gdzieś tam udało nam spotkać ze dwa razy na jakichś obiadach, na małych small talkach, ale jeszcze na trening nie dotarłem się. No spowodowane to jest wiadomo naszymi bardzo ciężkimi jakby planami życiowymi, sportowymi.
Zastanawiam się, czy ma lepszą reakcję.
No. Też jestem ciekawy, może kiedyś mieć okazję sprawdzić.
<laughs> Jak ćwiczycie, panowie?
Ja mogę tylko dodać, że czasami jak mamy jakieś zgrupowania kadrowe, no to też używaliśmy takich, no nie wiem, lampeczek, które jakby się zapalają i musimy jak najszybciej je nacisnąć i myślę, że to też bardzo fajnie działa i skromnie tutaj przyznam, że pokonałem tutaj chyba kolegów. <laughs>
<laughs> Było łomotanie.
Ja mogę powiedzieć, że robię dosłownie 1% tego, co chłopaki i za bardzo nie mam ćwiczeń na to, więc może dlatego mam dość słabą reakcję, ale no na pewno to jest pole do manewru, gdzie mogę poprawić i skorzystać.
Myślę, że też warto tutaj dopytać, jaka to jest słaba reakcja.
Ja chcę do Krzycha odpowiedzieć coś, tak, że chciałem powiedzieć, że w biegu przez płotki liczy się ten, kto jest ostatni w biegu przez płotki na mecie.
<laughs>
<laughs> Możemy do twojego pytania wrócić.
Nie no, chyba jak w pierwszej. No tak, to jest.
Przepraszam.
Ojej, ojejku.
Ja już nie wiedziałem.
Wszystko się zdarza, to wszystko jest...
No i dlatego to jest live, no.
Tak, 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 ale całe szczęście mamy jeszcze jeden, który trzymam w ręku.
Mamy zapasowy.
Panowie, mamy jeszcze takie jedno pytanie odnośnie osób, które przyjeżdżają i są pewniakami, a jednak wywracają się. I mam tu oczywiście na myśli Jamajczyka Redshida Broadbella.
Tak?
Bardzo proszę, co o tym sądzisz?
Bardzo proszę. Czekaj, będę teraz trzymał bardzo ostrożnie ten mikrofon. <laughs> Może
Nie rzucaj, nie mamy ich za
bez emocjonalnych pytań proszę teraz, uspokoimy ten wywiad. Tak.
Jak nie, to będziemy musieli cię wyprosić.
No właśnie, jeszcze będziesz odkupywał mikrofon.
Mikrofon miał upadek, Rodbell miał upadek.
Do tym punktem i tu się pojawiały te błędy, bo no jak ktoś jakby trzyma te nerwy ze stali, no to dla takiego Broadbella to nie jest problem powiedzieć w czasie 30, po prostu zakwalifikować się spokojnie z dużym Q nawet, a mówię, a czy Broadbell, czy Roberts nieraz, to jest jego dopiero pierwszy medal, prawda, już widzimy go od 5 lat na chyba imprezach światowych, więc to nie są pierwsze przypadki i nie ostatnie, które będą w tym sporcie na pewno.
Tak.
Tak, tak.
Tak, ja mogę dodać, że też wydaje mi się, że często właśnie faworyci w biegach płotkarskich gdzieś tam zawodzą, bo tak samo drugi tutaj zawodnik Stabel, no też jakby gdzieś tam no, 40 wolniej biegał. Wydaje mi się, że w sprincie nie ma aż takich sensacji. No ale właśnie, no to są biegi płotkarskie, może też jest taki urok. No tutaj właśnie trzeba, tak jak Damian powiedział, trzeba tak naprawdę biegać swoje, a faworyci mają jakby tak gigantyczny zapas, no że mogą pobiec naprawdę 30 wolniej <laughs> i na spokojnie się zakwalifikować.
Mamy bardzo dużą widownię, drodzy Państwo.
A czy to nie jest tak, że faworyci Są świetnie przygotowani fizycznie, ale po prostu nie trzymają ciśnienia, jakby gdzie tu jest złoty środek, nie? Gdzie... Ja rozumiem, że to nie znajdziemy dzisiaj odpowiedzi na to, jak to ciśnienie trzymać, tak? Ale ile procent byś dał na to, jak ważne jest to przygotowanie mentalne, żeby właśnie zrobić swoje, a ile jest potrzebne przygotowania takiego typowo fizycznego?
Mi się wydaje, że na pewno trzeba nabyć doświadczenie na takich imprezach. Teraz inaczej ma takie pole, jakby robi to bardzo na spokojnie. A wracając, fizyczne przygotowanie to jedno, ale jednak ta głowa jest ważna, bo ona kieruje naszym ciałem i gdy taki Brodbel jest nieopieszony i nie potrafi tego skontrolować, nawet oddać biegu na takie 13:40, gdzie to powinien być dla niego trucht, no to w sporcie daleko nie zajdzie na tych imprezach, prawda, najważniejszych, bo no, meetingi to już inna historia, nie są takie ważne jak imprezy o medale.
Ja mam genialne pytanie łączące płotki z maratonem. Co robicie, czym się różni wasza rozgrzewka przed zawodami od rozgrzewki przed treningiem?
O kurczę, to jest takie... Nie wiem, czy jest podchwytliwe. Ja myślę, że najbardziej to się różni właśnie taką koncentracją, że na treningu możemy sobie więcej, nie wiem, pożartować, pośmiać się, nie musimy się aż tak skupić, a jednak no, na zawodach, no przynajmniej ja tak mam, tak, że ja bardzo gdzieś tam się staram skoncentrować, właśnie słucham muzyki w słuchawkach, chyba że jest to takie...
Nie, to nie jest podchwytliwe, absolutnie.
Nie, nic z tych rzeczy.
Niczym.
No, na taką odpowiedź liczyłem, to jest właśnie to, bo często biegacze są pytani średnio długodystansowi, co ja mam zrobić przed startem, żeby lepiej pobiec. To samo, co przez ostatnie 10 miesięcy na treningu, nie?
U mnie to tylko jest, mówię, no słuchawki, głośnik, tak, to jest taka różnica.
Dokładnie, nie ma co zmieniać.
<laughs>
Takie ostatnie techniczne pytanie.
Mhm.
Trudne.
Trudno.
Tak. Czy jest różnica w mięśniach, czy mobilności na przykład bioder, ze względu na to, która noga jest atakująca?
Jest jak najbardziej, że jedna noga, wiadomo, większe ma zakresy, super chodzi, druga jest trochę bardziej drewniana. Tak. <laughs> Jest różnica. No wiadomo, staramy się jakby te różnice zminimalizować, ale no jest to sport jednostronny i te różnice na pewno będą u każdego płotkarza.
Czyli to szpagatu dzisiaj nie będzie?
Nie będzie, nie będzie. No i płotki są właśnie bardzo asymetryczne, więc ja myślę, że niestety na starość no nie będziemy zbyt mieli prostej takiej sylwetki.
No nie mów tak.
Kuba był jak ciastolina jeszcze 2 lata temu, jak go ostatni raz widziałem.
Właśnie.
No mi osteopata mówił, że na razie ciało mam proste, ale no wiadomo, z wiekiem to się wszystko zmieni. Wiem, no jestem trochę młody, można powiedzieć. <laughs> Ale też jestem ciekawy, czy ma wpływ na to, któronożny się jakby jest, czy prawa noga, ja jestem akurat prawonożny, mam lewy atak, czy to ma jakiś wpływ?
<laughs> Bo jest młody.
I właśnie zawsze byłem tego ciekawy, jeszcze tego nie sprawdziłem, ale po tym wywiadzie chyba to sprawdzę. <laughs> Czy jest tam jakieś badania?
Imponujące, że się w tak krótkim czasie pozbierała, bo myślę, no to naprawdę były jakby minuty, tak? Bardzo późno się o tym dowiedziała i jakby cieszymy się z tej decyzji sędziów, ale no jednak uważam, że ta decyzja powinna być dużo szybciej, bo no Ewa już w zasadzie opuszczała gdzieś tam stadion i no to już tak, no więc uważam, że to już no jest taka, myślę, cecha właśnie na no mistrzów, tak, żeby się w tak krótkim czasie pozbierać i jeszcze pobiec w zasadzie drugi wynik w życiu.
Na pewno emocje ją opuściły.
Więc jest to na pewno imponujące, jestem z niej bardzo dumny. I myślę, że nie tylko ja.
No, my jesteśmy bardzo dumni.
Tak jest, także brawa dla Ewy.
Tak, zdecydowanie. My jesteśmy tutaj z fantastycznymi ludźmi, którzy propagują lekkoatletykę i tych panów, którzy są przepyszni. Dlatego powiedzcie, gdzie was znaleźć w socialach.
Co no? Czykier Damian, hej! Małpa, małpa Czykier Damian.
No, różnie to bywa, więc Instagram,
<laughs> Tak.
Tak, u mnie jest małpa Kakilion, także też ciężko mnie nie jest znaleźć.
Facebook, obserwować.
Kuba? <laughs>
Małpa Jakub.